Witamy, witamy. My znowu z Maćkiem nad jeziorkiem. W sumie to powiem szczerze, że już mamy po monetce, po grosiku. Myślałem, że nic nie wyjdzie. Przyjechaliśmy tylko sprawdzić miejscówkę. Do tego nie nagrywałem.
No. Sygnał na kapsla. Kapsel jest. A oprócz kapsla taki miedziany.
Skąd wiesz, że to miedziane?
Wątpię, żeby złoto tak zaszło.
No. Wyszedł taki łańcuszek. No, piękny jest. Sztywny troszkę, nie chcę złamać. Nie, prawdopodobnie. Chociaż kurczę, ten splot taki. Czy opłacałoby się coś takiego robić z mosiądzu? Trochę mi to... Trochę mi to... Zobacz, jak prze, przeczyścić, to zaczyna się ruszać ładnie. Kurde, może być młody, że masz swój pierwszy gold. Oho.
O.
Gówniarz przeklina. Ty też tak przeklinasz?
Nie.
No tutaj widać ładnie się błyszczy, elegancko. Tu jest złamany sitem. Przyczesnąłeś?
No, ale nawet sygnału na niego nie było.
No na pewno nie było.
Sygnał na kapsel.
A tu drugi. No dziwne, dziwne. Wygląda ciekawie. No na pewno do sprawdzenia, ale strzał jest mega na starcie. Jesteśmy z pół godzinki dopiero. Także po grosiku mamy. Aha, mam ci schować. No to gratulacje, co by nie było, jest fajnie.
No.
Także lecimy dalej. Oby tak dalej.
Jaka...
Młody mi każe ganiać. Mówię, że ma monetę ciekawą. Idę powoli. Zobaczymy.
C C C P.
C C C P?
C C C P.
Poka, poka.
Patrz, patrz.
O, pięć kopiejek.
No.
tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy. Nie wytargałeś mi z klaserka? <laughs> Nie, fajnie, fajnie. No. Graty. No, wyszło w międzyczasie yy, dwie dwuzłotówki P R L-owskie, dwadzieścia groszy. I teraz też mi się udało takie coś wykopać. Ale to już stuprocentowo jest miedź. Podobny splot. Albo nawet taki sam. Także może, może, może. Wypłuczę to, zobaczymy, co tutaj, co tutaj jest. Tu nic nie ma. O, sygnałów jest bardzo mało. Yy, zdarzają się takie naprawdę mikro, mikro, mikro piśnięcia. O, kopiemy wszystko. Od, od Maćka łańcuszka to minęła już chyba z godzina. Także film jak będzie, to będzie króciutki. Nic, lecimy dalej. I kolejna łyżeczka. Rost Frey. <laughs> Co tam za kamienie wyciągasz? Ładnie.
Ale jaki leciutki jest pod wodą.
Bo to jest ten gazobeton.
No.
No i doszliśmy do wniosku z Maćkiem, że pójdziemy wzdłuż trzcin, tak przy, przy brzegu, bo tam już na kąpielisku nie ma czego szukać. Maciek przed chwilą wytargał dwa złote z P R L-u, a ja tu mam zawieszkę. Nie będę czytał, żeby, żeby nie kaleczyć angielskiego. Protection, tak? <laughs> Co to jest? India napisane. Tak, India. Także jakiś tam fancik jeszcze wyszedł. Nic. Lecimy dalej tam. W kierunku tego drzewa. I kolejny ładny sygnał. Nie wiem, czy powiedziałem ładny, ale już <laughs> zmęczony jestem. Ładny sygnał był. I Mickiewicz. dziesięć złotych. Dawno nie było. siedem pięć. Fajnie. No to lecimy dalej. Co tam?
Nic, takie coś. A co masz?
To, to, to wygrałem. <laughs> To, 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 to. Tarara, to. Plum. Plum. Ale srebro. Masakra. Nie ma jeszcze dwóch złotych pierścionków? <laughs> Ja cię nie mogę. Ale grubas fajny. Ja też zaraz wracam. O, patrz, komar. Bezczelny. Na wizji chciał mnie ugryźć. O, jest punca tutaj. Ale strzał. <laughs> Super. Uj, bo połamie. Lecim. No i trzy godzinki minęły. Musimy uciekać. Poza tym pogoda zaczyna się psuć. O, miejscówka już sprawdzona. Myślę, że nie ma już co tutaj szukać. Najlepszy fant to chyba ten łańcuszek. Ciężko powiedzieć, czy to złotko, ale chyba nie. No ja dowaliłem grubasa. <laughs> Fajnego. Maciek sześć monetek.
W tym egzotykę. Ja mam siedem monetek. Zapomniałem powiedzieć, że Maciek wygrał konkurs na pierwszą monetkę. Także fajnie. Ogólnie wypad super. Także pozdrowionka i do następnego wypadu. Trzymajcie się, hejka.